Zapowiadali ultraofensywę od pierwszego gwizdka, zaangażowanie niemal wszystkich sił. No i tak też się dzieje. Flat. Wybijał Socha. Jeszcze okazja i gol! Jakże szybko to się zaczęło dla Dundee.
Fatalny początek, tego się najbardziej baliśmy, że już w pierwszych minutach może paść bramka dla Dundee United. Niestety czarny scenariusz jak na razie się spełnia. Zbyt łatwo dopuszczają do sytuacji takiej, że już w polu karnym jest tyle miejsca dla zawodnika Dundee United. Tutaj troszeczkę przypadkowa,
No, widzieliśmy ustawienie, te błędy. Nie zdążył tutaj Dudek. I zdążył zareagować Marian Kelemen.
tak, zdecydowana przewaga liczebna zawodników Śląska w polu karnym i tutaj jeden zawodnik przed polem karnym zupełnie bez opieki. O i bardzo dobre uderzenie. Natomiast no też zawodnicy Śląska nie pomogli tutaj bramkarzowi.
I kolejna okazja Goodwillie, niestety. dwa do zera. Jak też to wszystko się zaczęło szybko, dobrze dla Dundee United. Już po pięciu minutach nie dość, że odrobione to, co stracili we Wrocławiu, to już mają wynik, który premiuje ich awansem do trzeciej rundy kwalifikacyjnej. Tutaj błyskawicznie wyskoczył zza pleców Celebana Goodwillie. Nie zdołał właściwie szybko się obrócić do żadnego z partnerów pole karne, ale przynajmniej ma Śląsk stały fragment gry. piętnasta minuta spotkania. Mila, dobra wrzutka, gol! Gol dla Śląska! A więc dwa do jednego, no mnóstwo tutaj emocji, goli w tym pierwszym kwadransie. Rok Elsner strzela piękne gole. Dwa kapitalne trafienia w rundzie wiosennej. No i teraz także trafia Rok Elsner w europejskich pucharach.
Oglądaliśmy wczoraj razem trening e, Śląska Wrocław i kilka razy Elsnerowi przy bardzo dobrych dośrodkowaniach zabrakło centymetrów. No i dzisiaj wreszcie poszedł do końca, nie stanął, nie zawahał się i z pozycji e, tydzień temu i powinien to wykorzystać. Wydaje mi się, że w dalszym ciągu jest naprawdę w dobrej formie.
No teraz dobra piłka, zawahanie Kelemena, rzut karny, ależ katastrofalnie zachowali się w tej sytuacji zawodnicy Śląska. Tak jak zdarzały się tutaj, powiedziałbym taki, zdarzał się brak komunikacji między Celebanem a Sochą, to teraz wydarzyła się podobna sytuacja, wydawało się w niegroźnej sytuacji między Celebanem a Kelemenem. Duży spryt napastnika, ta czwarta minuta, rzut karny, to jeszcze nie gol. No ale popatrzmy, Daly czy też Kelemen ruszył. Daly! trzy jeden.
Takie błędy w europejskich pucharach na tym poziomie kosztują. To, co czasami w polskiej ekstraklasie, w której gra się zdecydowanie w innym tempie, da się jeszcze naprawić, to jednak na poziomie wyższym, na innym piętrze, to już kosztuje.
No i e, nie wykorzystali takiej sytuacji w meczu e, we Wrocławiu zawodnicy Dundee, bo dwukrotnie byli blisko po błędach zawodników Śląska.
Mila, Foskamp, Socha, Elsner, Mila, Dudek. Dudek z dystansu, gol!
Brawo, brawo!
Gol! Gol! Ależ bramka! Stadiony świata tutaj na Tannadice!
Chciałem powiedzieć, że za bardzo się cofnęli gospodarze w własne pole karne, ale znakomicie to wykorzystał Dudek. Fantastycznie. Tutaj jest, to jest dwudziesty trzeci metr, także trzeba się zdecydować na uderzenie na bramkę. No i najlepiej w takim stylu. <laughs> A, no.
No, widział, że tutaj nie za bardzo do kogo jest zagrać, bo wszyscy dobrze pokryci. Uderzenie z dystansu naprawdę fantastyczne Sebastiana Dudka. No i Śląsk w tym momencie ma wynik.